Witajcie. Dzisiaj z działki R O D. No i zobaczcie, tutaj przyszedł czas na ostatnie zbiory. No niestety krzaki zmarzły. No też trochę byłem chory i tutaj nie było czasu przyjechać wcześniej. Jak widać, liście już popalone, no ale łodygi w miarę dobrym stanie. Owoce też wyglądają na w miarę dobrym stanie. Co prawda część popadała na ziemię, więc to wszystko będzie trzeba tutaj przebrać. No od tyłu widzę, że nawet liście przetrwały, więc te krzaki no, to aż tak wielkiego mrozu nie dostały, no ale są to warzywa ciepłolubne, więc jakakolwiek temperatura poniżej zera liście niszczy od razu. No takie przystosowane do naszego klimatu. Jeszcze próbują nawet kwitnąć. To samo z dyniami. Liście już wszystkie obumarłe. Został jeden owoc, no ale to też już trzeba zbierać. No, z paprykami ta sama historia. Też takie poprzypalane. No niektóre trochę lepiej to przetrwały. No, papryka jest mocniejsza, ale o ile, może o pół stopnia od pomidora. No te, te dynie to już chorowały wcześniej, więc, więc nie ma się co dziwić. Krzaków jeszcze nie będę e, usuwał. Niech sobie tutaj kwitną, może coś tam jeszcze podrosną, jeżeli kolejne mrozy nie przyjdą. Tutaj kolejna papryka. No tutaj trochę popieliłem, ale jeszcze wypadałoby dopielić i truskawki, tak jak chciałem w tym sadzie, pod tymi drzewkami, zaczynają powoli fajnie się rozrastać. Borówki też jeszcze w pełni zielone, ładnie tutaj podsypane. Deszczowa pogoda się zrobiła. No tutaj to najgorsze drzewko z sadzonych. Jedna gałązka mu została, no ale z ponad szczepienia, więc jeszcze ta szlachetna odmiana, to jest czereśnia chyba wan. Powsadzane maliny dają radę. No tutaj pomidory nie trafiłem tymi takimi rozbitymi do kompostownika. Brzoskwinie się trzymają w miarę dobrze. No i tutaj chyba przymrozek w ogóle nie wszedł, no bo widzę, że papryki nienaruszone. Ale i tak owoce dzisiaj zbieram. Raczej nie będą już dojrzewały w takim klimacie, jaki tutaj mamy. Tutaj jeszcze się roślinom na kwitnienie zebrało.
Winogrona też już pozbieraliśmy. Też już takie resztki zostały. O, tutaj widać już nawet ptaki wyjadają to, co zostawiliśmy. I co na tej podwyższonej grządce znowu chwastami zarosła. No coś tutaj będę musiał z nią pomyśleć, bo strasznie się rozpada ta drewniana rama. Może z betonu dało radę by zrobić. Ale tutaj też jakby przymrozek nie wszedł, bo bakłażany nieruszone. Papryki też żywe, nawet tam z tyłu krzaki pomidora. To tak pół na pół, jeden żywy, drugi martwy. Na jarmuże stworzone do takich warunków. No, cukinia tutaj kompletnie nie dała rady w tym sezonie. No jeszcze bambusy. One trochę tutaj na tej działce w cieniu rosną. I to w coraz większym. No ale też coraz wyższe są. No jak je sadziłem, to miały jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Teraz są ponadmetrowe. Są to fragresje. No ta większa tutaj to rufa. Ta trochę niższa, nie pamiętam jaka, ale też podobna, trochę bardziej, bardziej wrażliwa na mrozy. No niestety pierwszy, pierwszy, pierwsza zima nie była dla nich łaskawa. No ale kolejne już przechodzą bez utraty liści. No i zobaczymy, jaki ten sezon dla nich będzie. No jeżeli udany, no to mam nadzieję, że w końcu dogonią mnie wzrostem i, i osiągną te prawie że dwa metry wysokości. No ostatnie zbiory z działki prezentują się tak. Ostatnia dynia, no poprzednią brałem jakiś czas temu już do zużycia. No w tym roku chyba nie będę miał za dużo tych dyń. Trochę winogron jeszcze zostało. No i dwie miski pomidorów. No tutaj na dole są pomidory, a na wierzchu papryki. Tutaj mamy i habanero, i pepperoni, i jalapeno. Więc różne, różne odmiany, a to chyba nawet słodka, taka niewyrośnięta papryka. A, i nawet fasoli trochę jeszcze niedobitków. No ogród, ten sa-, część z sadem prezentuje się tak. No widzę, że takie niepowyrywane czosnki tutaj już wschodzą, więc zaczynają korzystać. Truskawki to są odmiany kwitnące, owocujące cały rok. Więc jak się tutaj przyjrzycie, to nawet jeszcze owoce są, tylko one do czerwonego, takiej, do takiej pełni czerwoności mogą już nie dojść. No mamy październik w końcu. Słońce robi się słabe. Od kilku dni tak jest deszczowa pogoda. No tutaj jak widzicie, bakłażan nie dał rady z przymrozkiem. Tutaj drugi to samo.
No jeszcze fasola. Fasolę trochę przypaliło. No z tej akurat najwięcej tych strąków właśnie zebrałem. Tutaj fasolę to już tak spaliło kompletnie. No trzeba będzie to przepielić tak, żeby tylko truskawki zostały. I myślę, że czosnki w tym roku tutaj wjadą po raz kolejny. No może w tej części tutaj tak bardziej, no z tym podagrycznikiem bez chemii raczej wygrać się nie da, bo on tutaj będzie odrastał. No chyba, żeby to przeryć cały tutaj ten teren. No a tego też raczej robić nie będziemy. No drzewka poza tą jedną gruszą i tą czereśnią dalej, które pokazywałem, słabiej rosnącą, to ta grusza jeszcze tak została dość mocno tutaj zgryziona. Dużo liści potraciła. No ale widzę, że pęd jest zdrowy, jakieś pąki pozawiązywane, więc zostawiam ją. Zobaczymy, co pokażę w przyszłym sezonie. No a pozostałe drzewka, no to jak widzicie, no tutaj ta wiśnia pięknie, śliwa pięknie, ta druga grusza też ładnie. Co prawda przyrost puściła tylko taki, no to jakieś piętnaście może centymetrów, no ale daje sobie radę. No i wiśnia taka na froncie, ta kwitła nawet, ale owoców nie zawiązała. No kwitła tutaj sama, nie wiem, czy gdzieś w okolicy są wiśnie, które mogły ją w ogóle zapylić, więc może i dlatego nie utrzymała owocu. A rośliny na pergoli, no tutaj najlepiej nam się trzyma ta wisteria. No i to chyba milin jest i w ogóle to niewrażliwe na, na przymrozki. No klematis też jako tako przetrwał. Drugi taki świeżo posadzony, no to już przed przymrozkami. Podesech, no mam nadzieję, że w przyszłym roku puści od ziemi, no bo to taki ładny czerwony był. Miał być, jak go kupowaliśmy. A tutaj złotokap. Trochę go tutaj szkodniki męczą, no ale też zobaczymy w przyszłym roku, co pokaże, no bo został wsadzony tak naprawdę z doniczki w lato, no i susze na pewno mu dokuczyły. Napęd, jak widzicie, no z czterdzieści centymetrów, tak? No tutaj co prawda pewnie z pięć ostatnich centymetrów, reszta w doniczce. No i w doniczce na pewno w szkółce był podlewany, no a tutaj to tak różnie z tym bywało. No i jeszcze na ostatnim szorcie pokazywałem juki, no to dojdźmy tutaj do takiej strefy z kwiatami. Jak widać, jeszcze takie kupione ładnie kwitną. No a co z naszymi jukami? No póki co zielone. No myślę, że w tym roku postaram się je lekko przynajmniej liśćmi obsypać, tak żeby wielkiego mrozu nie dostały. No szczególnie ta, no bo ta, ta variegata No jej potrafi pień niestety przemarznąć. No to jest właśnie czubek. Czubek juki gloriozy. Poniżej tego czubka łodyga przemarzła. No i odciąłem to w miejscu, gdzie, gdzie rosła ta juka, tam pojawiły się trzy nowe z ziemi, więc korzeni ziemnych to nie ruszyło. Nie ruszyły te mrozy zimowe, no bo to w zimę przemarzło. No a ten czubek ukorzeniałem przez wiosnę, lato w doniczce. No zresztą to na szorcie możecie zobaczyć, jak, jak się ukorzeniła w doniczce, ile tam korzeni wypuściła. No i zobaczymy, czy da radę przetrwać tutaj posadzona. No juk na pewno nie warto trzymać w, w doniczkach, no bo ta to też jest glorioza, tylko zielona i ona była w doniczce uprawiana. No i niestety w zimę wszystkie korzenie jej i bulwy kłącza przemarzły. No jak się ma reszta działki? No to jesiennie, no tutaj reszta to są jakieś polskie gatunki z naszego klimatu, więc one takie lekkie przymrozki to nawet nie odczuwają. Zresztą jak widzicie, no są to rośliny przystosowane. Trochę ta brzoskwinia mnie tak naprawdę zaskoczyła, że też te przymrozki tak ładnie przetrwała. No ja już Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.